No co tam, co tam? Co tam, mordo, co tam? Śpisz? Śpisz jeszcze, mordo? Ej, mordo, śpisz jeszcze? Halo? Mordo? Morda śpi. To nic. Śpisz jeszcze, mordo? Nie? Wstałeś już? Dawaj, wstawaj. Wstawaj. Siema, siema, Kamil. <clears throat> Ja już po banie, więc mogę sobie hulać dalej. Nic mnie nie zatrzyma już. Tym razem nic mnie nie zatrzyma. Pójdę do lasu i po prostu narobię hałasu takiego, że oni się wszyscy zdziwią. Nie no, żartuję oczywiście. Dobry wieczór, Marcin. Co tam, Miękus? Ej, słuchaj, mordo, śpisz? Nie śpisz? Wstałeś jeszcze? Czy nie wstałeś już? A zatem, jesteś gotowy wyruszyć do lasu? Czy jesteś gotowy wyruszyć na cmentarz albo do lasu? Słyszycie? Gołąbki wesoło <laughs> gruchają w garnku, gotując się. Gołąbki wesoło gruchają. Siema, siema, to ja powracam z pierwszymi westchnieniami wiosny nadchodzącej. Ja też nadchodzę. Brak mi tu muzyki na tym balkonie. Na tym balkonie. Na tym balkonie. Na tym balkonie. Na tym balkonie stoi człowiek taki creepy. Taki creepy i się giba. I się giba na tym balkonie. Jakiś dziwny kolo. Ej, mordo. Obudziłeś się? Czy obudziłeś już swoje poranne włosy? Czy obudziłeś swoje poranne włosy?
Skąd ty się urwałeś, Marcin, powiedz mi? Z jakiej planetoidy się urwałeś? Powiedz mi, z jakiej planetoidy się urwałeś? Dosyć ciepło. A za oknami dosyć ciepło. A za oknami dosyć ciepło. Z księżyca. Ty z księżyca. No to o czym tam piszesz? Ogarnij się, mordo, ogarnij. O, nawet może słońce dzisiaj wyjdzie. Widzisz? Tak ciepło mam. Znowu mi przerywają. Czemu mi przerywacie? Czemu mi przerywacie? Czemu mi przerywacie? Tam po drugiej stronie chmur widać planetoidę miłego. Na razie. Na razie, papa. I ptaszki ćwierkają po deszczu. Ale słońca nie będzie. Dzień wstaje, ale nie jest wesoło. Nie jest wesoło, że słońcem nie ma go na niebie. A jak brak słońca, to nie jestem pocieszony. Żaden komputer czy tam jakieś gry nic mnie nie zaspokoi przecież. Nawet wyjść za bardzo nie można do lasu. Nic, posiedzę tak. W ciszy, w milczeniu. Siema, Artur Lisiu.
No widzisz, no ja tutaj tak odpalam się po deszczu na balkonie, ciesząc się z tego, że jest pogoda na plusie. Śniegu nie ma co prawda, ale kwiaty mi rosną, róże mi rosną, popatrz, o, w styczniu. Tego jeszcze nie było, żeby róża zakwitała w styczniu. No ale widzisz, takie mam warunki na balkonie. Ciepło, ciepło, ciepło. Się może rozbiorę. Pójdę się morsować. Nie ma w ogóle tutaj ciepło. Co to za ciepła zima? Pierwszy raz taką ciepłą zimę widzę. No bez kitu. No bez kitu. Patrzcie, ile trawy w ogóle na balkonie mam. Na balkonie trawy mam dużo. Rośnie mi jak szalona. No. Biorę ją, zrywam. Chociaż jest za mało, ale z takich doniczek gdzieś do sałatki na przykład mniszka wrzucam. Doniczkowego mniszka. Doniczkowy mniszek. No cóż. Tak się pokręcę. Tak się pokręcę trochę. W obie ręce. Mhm. Super. Elegancko. Ja jestem bardzo zadowolony w ogóle. <clears throat> Jestem zadowolony. Jestem bardzo zadowolony z całej tej sytuacji. Ja niestety nie jeżdżę, Artur. Ja jestem taki niejeżdżalny. <clears throat> Niejeżdżalny, kręcę się, wiesz, tu i ówdzie. I ciężko jest mnie spotkać w terenie. <laughs> Ale zawsze swoich widzów spotykam, jak wychodzę. <clears throat> Przynajmniej tutaj do sklepu albo gdzieś. Nie wiem. Kilku ludzi lokalnie zawsze spotkam. O, wróciłem. No pewnie, Krzysiek. Cześć, wróciłem. Ja zawsze wracam, ale <clears throat> nie wiem po co, wiesz? Zastanawiam się czasami, po co wracać. No bo jeżeli nie chciałem już o niczym innym mówić, a pewne fakty lepiej przemilczeć, <laughs> to się nie udzielam po prostu. Poza tym nie chcę marnować cennego czasu innych osób. Każdy ma swoje problemy, każdy ma swój świat. Po co ja mam codziennie zawracać głowę komuś live'ami, nagrywać to i tamto?
To i ówdzie, tu i ówdzie. Na cmentarzu ostatnio na przykład nagrywałem. Przecież wczoraj nagrywałem live'a, robiłem krótkiego, ale to na YouTubie możesz zobaczyć, na moim kanale. A jeśli nie, to czasami się pojawiam tutaj na Facebooku. Teraz mnie odbanowali, to do tego wróciłem, bo odbanowali mnie. <laughs> Dostałem bana za nękanie, słuchajcie, ja nękałem kogoś. Nękałem i prześladowałem. Aż wstyd się przyznać, w ogóle jak to tak można? Jak można tak robić? Zadaję sobie to pytanie. Gdzie jest mój kot? Mój kot poszedł spać. Dlaczego poszedł spać mój kot? Trzeba mu zrobić inspekcję. Patrzcie. Z powrotem się zasłoniło. <laughs> Nie no. Ja się odwróciłem, a to mi zrobiło psikusa. No dobra. To niech będzie zasłonięte. Kot w ciemności śpi. Cześć, Patrycja. Cześć. Ja po ciemku chodzę. Wałęsam się po mieszkaniu. Rozkoszuję się ciszą. Wiecie, zawsze jest dobry moment na rozkoszowanie się ciszą. Między tym całym hałasem <clears throat> dźwiękowym, który dobiega mnie z zewnątrz, ale nie tylko, no tam gadam tam jak potłuczony. Spokojnie, muszę się uspokoić, muszę zacząć częściej tak nadawać, częściej nadawać. Gdzie nadawać? Gdzie? U siebie na kanale nadawać? Po co? Po co u siebie nadawać? Mogę u kogoś nadawać. Pojadę gdzieś, nie wiem, skrosuję się z kimś. Tak <laughs> się mogę skrosować z kotem jedynie. <laughs> Tylko że teraz śpi. <laughs> Skrosować z kotem. Roki! Roki! I tak chodzę, patrzcie, jak garbaty jełop. Chodzę i tak... O to będzie. Nakręcony robocik. Kocie, śpisz? Wstawaj na live'a. Odsłonić ci tutaj żaluzję? Odsłonię ci. Co będziesz tak po ciemku leżał? Wstawaj, mordo. Chłopie, dawaj, wstawaj tu. Wstawaj, idziemy. Wstawaj, idziemy myszę łapać. Idziemy łapać myszki. Kot nie chce łapać myszek. Widzicie? Chodź łapać myszki.
Idziesz łapać myszki? Tak? Chodź, łapiemy myszki. Dawaj, wstawaj, mordo. Dawaj, wstawaj, łapiemy myszki. Będziemy brać, normalnie zagryziemy je. Myszki zagryziemy. Tak, a kot jest nieaktywny. Kot jest nieaktywny. W tej chwili mój kot ładuje swoje baterie, swoje kocie baterie. Tak? Ładowarkę ma swoją kocią w ogonie i ładuje się. No tak, no to ja poleżę z tobą. Ja sobie poleżę z tobą, kolego, mój czarny kolego. Murzyn, tak? Nie no. Murzynek? Ja pierdzielę. Murzynek nie chce przyjść. Nie chce iść ze mną łapać myszki. No szkoda. Szkoda. A. Kocie, kocie, czy jesteś po robocie? Czy jesteś, kocie, po tej robocie? Będę śpiewał kotu. La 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 la, jesteś kotem i wiesz, jak myszki trzeba łapać. Przyjść kotu i... <laughs> Przyjść kotu i zawrócić głowę, co? Mordę. Kocią mordę masz? Pokaż. Ale czemu się odwracasz? Patrzcie. Czy kot wyraża bycie na live'ie? Czy on chce być na live'ie? To pytanie. Czy odwraca głowę ode mnie? Nie chce się ze mną porozumieć ten kot. Odwraca głowę. Murzynek? Ach, to jest dopiero, nie? Nazwać kota w UK Murzynek. I tak nikt nie wie, o co chodzi. A zresztą kot i jego pan czarodziejskie sny mają i czarują nad kotłem jak Gargamel. Znaczy, nie no. A gdzie są smerfy, powiedz? Powiedz mi, mój kolego. Gdzie zjadłeś, ile zjadłeś smerfów, co? Ze spiżarni. Nie, taka beka w ogóle. Nie daję kotu spać. Nie daję kotu spać.
No tak. Jakbym zrobił coś głupiego, skandalicznego, na przykład ogolił kota albo coś, to wtedy byłoby sporo widzów. <laughs> Wiecie, jak to jest. Jakbym głupotę jakąś wyraził się, jakąś bzdurę bym zrobił, na przykład włożyłbym głowę do mikrofalówki albo do pralki. Do bębna pralki głowę jakbym wsadził. A właśnie, zrobię tak. Tylko nie mam światła. Tam będzie za ciemno wsadzić głowę do bębna? Co ty myślisz, mordo, o tym? Nie ma światła żadnego zapasowego, nie? A ty nie będziesz świecił oczami mi w pralce. Ja bym wsadził głowę do pralki, a ty byś mi świecił oczami, tak? Kot nie chce ze mną rozmawiać. No dobra. To co? Przymierzyć <laughs> Przymierzyć łeb do pralki. Nie no. Albo odwrotnie, pralkę do głowy przymierzyć. Wypiorę sobie włosy. Pokażę wam, jak w prosty sposób myję sobie głowę. Wkładam sobie, najpierw muszę, o, do bębna i teraz wkładam głowę, o, czy ktoś robił live'a z bębna pralki? Czy ktoś robił live'a z bębna pralki? Słuchajcie, całkowita ciemność, ale nagłośnienie niezłe. Mogę śpiewać i na przykład mówić różnym głosem. Nie no, to jest w ogóle stream w pralce, na razie. Na razie. Trzymaj ta się. Nie no, to jest straszne. Chłop chciał do pralki wejść. Cały, żywcem. Do pralki cały żywcem.